Podręczna lampa do terapii tego typu ma tą zaletę, że możemy ją zabrać ze sobą gdziekolwiek jedziemy, czyli na przykład jeśli mamy jakieś bóle stawów i mięśni i potrzebujemy robić sobie terapię, na przykład jeśli jesteśmy na wakacjach, albo nawet jeśli jesteśmy w pracy i chcemy wykorzystać naszą przerwę na lunch także do robienia jakiejś terapii, na przykład na jakąś bolącą część ciała, no to taka lampa pozwala nam to zrobić, ponieważ z łatwością możemy ją zmieścić nawet w jakiejś małej torebce czy plecaku. Oczywiście ona oświetla tylko małą część ciała, ale można w zupełności oświetlić sobie twarz, robiąc tak zwany anti-aging naszej skóry, a także oczywiście robić terapię na jakieś wybrane mięśnie i stawy. I oczywiście dzięki temu, że jest mała, jest relatywnie tania i możemy zacząć naszą przygodę ze światłoterapią od stosowania tego typu lampy.